Instytucja sędziowska to rzecz ważna dla normalnego funkcjonowania. Nieważne, czy na sali sądowej, korcie, parkiecie, boisku czy torze wyścigowym potrzebna jest osoba bądź osoby rozstrzygające spory. W tym celu potrzebne jest zaufanie, które sędziowie budują sobie poprzez bezstronną i skrajnie obiektywną postawę. Jednak jak doskonale wiemy, w życiu nie zawsze wszystko przebiega idealnie. Tak jak piłka nożna ma swoją rękę Boga, tak i Formuła 1 ma historię, w których kierowcy bądź zespoły wybiegały poza literę prawa, nie będąc za to penalizowanymi. Ten temat został podesłany przez jednego z Was pod moim niedawnym materiałem. Jeżeli masz swoją propozycję, koniecznie zostaw ją w komentarzu. Nie zapomnij także o subskrypcji i łapce w górę. Zaczniemy patrząc z obecnej perspektywy od czasów prehistorycznych. Końcówka pierwszej dekady istnienia Formuły 1 upływały pod znakiem rewolucji. Wówczas to trendem stało się przenoszenie silników z przodu bolidu na jego tył. Rewolucja ta obejmowała także sezon 1959. W tym, że do ostatniego wyścigu o tytuł mistrzowski walczyło trzech kierowców: Stirling Moss i Jack Brabham z tylnosilnikowych Cooperów oraz Tony Brooks z przedniosilnikowego Ferrari. O klasyfikacji końcowej Mistrzostw Świata miała rozsądzić ostatnia runda o Grand Prix Stanów Zjednoczonych. W tym roku jeden jedyny raz w historii zorganizowano je na torze Sebring, znanym z 12-godzinnych wyścigów. Na przystawkę podano kwalifikacje, w których trzej pretendenci do tytułu zajmowali trzy pierwsze pozycje w kolejności Moss, Brabham, Brooks. Były to czasy, w których podczas Grand Prix Stanów Zjednoczonych znajdowała się ledwie garstka reporterów, więc wszyscy przecierali oczy ze zdumienia, gdy na tablicy wyników na trzeciej pozycji zamiast nazwiska Brooks ujrzeli Schell. Harry Schell był prawdziwym weteranem Formuły 1, startując w jej każdym sezonie od momentu powstania. Lecz przez te wszystkie lata uzbierał jedynie dwa podia i większą garść punktów. Ówczesny kierowca Coopera był Amerykaninem, więc domowe Grand Prix było dla niego jednym z najważniejszych wyścigów w sezonie. Niestety szło mu jak po grudzie. Przez większą część kwalifikacji okupował raptem 11. pozycję z czasem 3 minut 11 sekund i 2 dziesiątych. Wtem pod koniec czasówki poprawił się aż o 6 sekund, wskakując na najniższy stopień podium. Jego niespodziewany awans rzecz jasna wzbudził mnóstwo kontrowersji. Protestowało przede wszystkim Ferrari, którego walczący o mistrzostwo zawodnik został zepchnięty o jedną lokatę. Jednak władze Formuły 1, tak jak obecnie, zabiegały o przychylność amerykańskich organizatorów i kibiców, tak aby runda w Stanach Zjednoczonych stała się stałym elementem przyszłych kalendarzy. Więc rzecz jasna obecność Amerykanina w ścisłej czołówce była im na rękę, przez to wszystkie protesty traktowane były po macoszemu. Niestety w wyścigu Schell nie oczarował, gdyż na piątym okrążeniu w jego bolidzie poddało się sprzęgło i zmuszony był wycofać się z rywalizacji.
Ta ostatecznie padła łupem Bruce'a McLarena, a dzięki korzystnemu układzie tabeli czwarty na mecie Jack Brabham zapewnił sobie pierwszy tytuł mistrza świata. Tutaj po raz kolejny historia zrobiła nagły zwrot i już po zakończeniu zmagań na torze Sebring poznaliśmy tajemnicę fantastycznego wyniku gospodarza. Otóż przed zakrętem numer 8 znajdował się gwałtowny skręt w prawo, który wyglądał na ślepą uliczkę. Jednak Schell zauważył, że ta pozornie ślepa uliczka po drugiej stronie łączy się z nitką toru i ten fakt postanowił wykorzystać. Dzięki niskiej frekwencji na trybunach i nikłej liczbie reporterów prawie nikt nie zwrócił uwagi na to, że Harry Schell ordynarnie skrócił sobie drogę, skręcając przed zakrętem numer 8 i omijając prawie całą prostą Warehouse. Zawodnik rzecz jasna starał się to maskować, jadąc przez ten fragment nieco wolniej, jednak na końcu okrążenia stoper pokazał wynik aż o 6 sekund lepszy. Z racji, że Schell odpadł z wyścigu na tak wczesnym etapie, nie wszczęto wobec niego postępowania, a jego wybryk z Grand Prix Stanów Zjednoczonych 1959 stanowi bardzo ciekawą, choć już zapomnianą kartę Formuły 1. Wiele osób nawet niezwiązanych z wyścigami samochodowymi usłyszała kiedyś o Alainie Proście lub Ayrtonie Sennie. Nic dziwnego, w końcu to jedni z najlepszych kierowców w historii. Tą mieszankę wybuchową w jeden team postanowił połączyć Ron Dennis w 1988 roku. Przez pierwszą kampanię wspólnych startów ten super duet zdobył 15 zwycięstw w 16 wyścigach, w cuglach zdobywając dublet mistrzowski. Tytuł kierowców przypadł wówczas Sennie. Rok później walka o Mistrzostwo Świata miała być o wiele bardziej zacięta. Choć ponownie dominacja McLarena była niepodważalna, tak w tym roku to Alain Prost przewodził klasyfikacji, będąc gonionym przez Sennę. Jednak Francuz wciąż jechał wspaniale i mógł przypieczętować tytuł Mistrza Świata już w przedostatniej Japonii. Pozycja Senny była trudna, ponieważ miał do odrobienia jeszcze 16 punktów, czyli przy ówczesnym systemie punktowym musiałby wygrać obie rundy. Na pierwszy ogień szła gonitwa w kraju kwitnącej wiśni rozgrywana na torze Suzuka. Tutaj boski Ayrton zgarnął pole position, lecz w wyścigu to Alain Prost przewodził stawce. Francuz utrzymywał się na prowadzeniu przez kilkadziesiąt następnych okrążeń i wydawało się, że przypieczętuje tytuł. Lecz w końcówce Brazylijczyk był tuż za tylnym skrzydłem zespołowego kolegi, szukając miejsca do ataku. Znalazł je tuż przed końcem 47 kółka. Prost nie miał zamiaru dać się tak łatwo wyprzedzić i jak się wydaje zajechał Sennie drogę. W ten sposób doszło do kraksy obu panów, w wyniku której Francuz musiał przedwcześnie zakończyć wyścig. Jakież było jego zdziwienie, gdy powtórnie do rywalizacji włączył się Senna. Końcowo Brazylijczyk triumfował, podtrzymując swoje szanse na obronę mistrzowskiej korony. Lecz wtem postanowiła działać siła wyższa. Tuż po wyścigu Ayrton został z jego wyników zdyskwalifikowany za przecięcie szykany Podczas powrotu na tor. Brazylijczyk szybko zaczął węszyć spisek, wszak ówczesnym szefem FISy, czyli obecnej FIA, był Jean-Marie Balestre, rodak Alana Prosta, a i sama FISA była organem z siedzibą mieszczącą się w Paryżu. Teorie spiskowe nasuwały się same, a w obronie Senny stanął szef McLarena Ron Dennis. Ten twierdził, zresztą słusznie, że ścięcie szykany nie dało Sennie żadnej przewagi, wszak sekundy przed tym spędził na staniu bok w bok z Alanem Prostem. W tym celu złożono apelację od wyroku. Drugi werdykt był jeszcze bardziej kuriozalny. Decyzję nie tylko podtrzymano, ale i dodatkowo nałożono na Sennę 100 tysięcy dolarów grzywny oraz zabrano mu licencję wyścigową na pół roku w zawieszeniu. Tym samym mistrzem świata w sezonie 1989 został Alain Prost na wyścig przed końcem. Począwszy od roku 1990 Francuz przeniósł swoje talenty do Ferrari. Bynajmniej nie oznaczało to, że jego konflikt z Brazylijczykiem wygasł. Wręcz przeciwnie, wszedł w decydującą fazę. Pomimo reprezentowania dwóch różnych stajni, obaj kierowcy ponownie szli łeb w łeb. Aż do ponownie przedostatniego wyścigu o Grand Prix Japonii. W tym roku na tor Suzuka to Senna przyjeżdżał jako lider generalki, który mógł zapewnić sobie tytuł mistrzowski. Tak jak rok wcześniej czasówka padła łupem boskiego Brazylijczyka. Lecz paradoksalnie nie był z tego powodu zadowolony, ponieważ pierwsze pole startowe znajdowało się po brudnej, mniej przyczepnej stronie toru. Kierowca McLarena sparzył się na tym już rok wcześniej, tracąc prowadzenie ledwie parę metrów po starcie. W tym roku także z drugiej pozycji startował Prost, którego pole usytuowane było po bardziej nagumowanej stronie toru. Senna postanowił działać i złożył do FIA specjalną prośbę o przesunięcie pola startowego. To, jak nie trudno się domyślić, zostało odrzucone, co tylko dolało oliwy do ognia spiskowej teorii. Brazylijczyk wpadł więc na inny pomysł. Postanowił dokonać samosądu. Tak jak przewidywano, tuż po starcie to Prost wysunął się na prowadzenie, natomiast Senna zamierzał trzymać gaz w podłodze do samego końca. Tym samym doprowadził do kolizji z rywalem do mistrzostwa, w wyniku której obaj odpadli z rywalizacji. Powinieneś wiedzieć, że będąc kierowcą wyścigowym jesteś cały czas narażony na ryzyko. Bycie kierowcą wyścigowym oznacza, że ścigasz się z innymi i jeżeli nie wjedziesz w lukę, która istnieje, nie jesteś więcej kierowcą wyścigowym. Kuriozalnie tłumaczył się z tego Ayrton. Co najbardziej szokujące, za ten haniebny manewr kierowca McLarena nie otrzymał żadnej kary. Dzięki temu przypieczętował swój drugi tytuł mistrza świata.
Aby poznać kolejną kontrowersję, wcale nie musimy opuszczać dekady lat 90. Rok 1998 był już trzecią kampanią startów Michaela Schumachera dla Ferrari. Ówczesny dwukrotny mistrz świata ciągle szukał sposobności na powiększenie tej gabloty. Blisko było już rok wcześniej, lecz wówczas jego haniebny manewr w ostatnim Grand Prix Europy zdyskwalifikował go z wyników całego sezonu. Tym razem zamiast Jacques'a Villeneuve'a jego głównym rywalem stał się Mika Hakkinen. Na półmetku kampanii to latający Finn reprezentujący McLarena przewodził klasyfikacji generalnej, uzyskując sześciopunktową zaliczkę nad Schumim. Choć wykuwający się Czerwony Baron był na fali, wygrywając ostatnie dwa wyścigi. Z tym faktem cyrk Formuły 1 przeniósł się do Wielkiej Brytanii na słynny tor Silverstone. W Zjednoczonym Królestwie to Mika Hakkinen błyszczał tempem, zgarniając pole position. W niedzielę nad torem krążyły ciężkie, czarne chmury, choć start wyścigu przebiegał na względnie suchym torze. W tych warunkach srebrne bolidy były kapitalnie dysponowane, dzięki czemu latający Finn utrzymał pierwszą pozycję, a drugą kosztem Schumachera zajął David Coulthard także z McLarena. Z okrążenia na okrążenie warunki stawały się coraz trudniejsze przez obfite opady deszczu. Co rusz kierowcy wypadali z trasy, a wycieczek na pobocze nie odmówili sobie również kierowcy McLarena. Najpierw Coulthard w pogoni za zwycięstwem obrócił się, zakopując w pułapce żwirowej. Następnie Hakkinen zaliczył spina, jednak on miał więcej szczęścia i powrócił na tor w jednym kawałku. Finn mógł sobie pozwolić na takie przygody, ponieważ przed tą wycieczką jego przewaga nad drugim Schumacherem wynosiła aż 48 sekund. Niestety, widząc coraz liczniej wypadających kierowców, dyrekcja wyścigu postanowiła wypuścić na tor samochód bezpieczeństwa. Po zakończeniu neutralizacji Schumacher najpierw wyprzedził zdublowanego Giancarlo Fisichellę, a następnie zaczął dyszeć na kark Hakkinenowi. Ten nie wytrzymał presji i po raz drugi opuścił tor, co skrzętnie wykorzystał Niemiec. Czerwony Baron ewidentnie odzyskał rezon i niezagrożenie jechał do mety. Wtem na dwa okrążenia przed metą pojawił się komunikat o karze 10 sekund stop and go dla Schumachera za wyprzedzenie Fisichelli podczas restartu jeszcze przed przejechaniem linii startu. Skołowany decyzją sędziów zespół Ferrari z racji na znikomy czas pozostały do końca wyścigu musiał szybko działać. Już raz w 1994 roku Schumacher zignorował karę na Silverstone, co o mało nie kosztowało go tytułu mistrza świata. Gdy Niemiec pokonywał ostatnie okrążenie, wszyscy zastanawiali się, jaką karę otrzyma za zignorowanie wyroku sędziów. Wtem Tuż przed ostatnim zakrętem, zamiast wyjechać na prostą i zobaczyć flagę w szachownicę, Niemiec zjechał do alei serwisowej odsłużyć karę. Było to wyjątkowo groteskowe, ponieważ garaż Ferrari znajdował się tuż za linią mety, czyli w teorii Schumi odbębnił wyrok już po zakończeniu wyścigu. Skonfundowane środowisko Formuły 1 oczekiwało na decyzję sędziów. Ci, jak gdyby nigdy nic, dodali do czasu kierowcy Ferrari 10 sekund, a z racji na jego ogromną przewagę ogłosili go zwycięzcą wyścigu. Oczywiście protesty wszczął McLaren, który domagał się dyskwalifikacji Niemca, a wtedy triumfowałby Hakkinen. Ostatecznie do gry weszła FIA, której werdykt miał wiele rzeczy naprostować. Otóż po pierwsze, sędziowie dodali 10 sekund Schumacherowi wbrew przepisom, ponieważ tą karę można było zastosować tylko dla wykroczeń mających miejsce na mniej niż 12 kółek przed metą. Schumi swój występek zrobił wcześniej. Po drugie, z racji na oczywiste przewinienie sędziowie powinni działać o wiele szybciej, informując o karze wcześniej niż na dwa kółka przed metą. Końcowo ściągnięto z Ferrari wszelkie kary, zaś trzech stewardów wyrokujących podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii zmuszonych było do oddania swojej licencji. Przy okazji takiego materiału nie sposób nie wspomnieć chociaż jednym zdaniem o Grand Prix USA 2005. Choć z racji, że tej farsie zrobiłem dedykowany materiał, to zainteresowanych odeślę właśnie tutaj. Wracając do czasów nieco bardziej współczesnych, należy także wspomnieć o kabarecie, jaki rozegrał się podczas Grand Prix Belgii 2021. Tak naprawdę dziwne decyzje sędziów rozpoczęły się już w kwalifikacjach. To wszystko przez kiepskie warunki pogodowe. Przez cały czas trwania czasówki deszcz dawał się kierowcom we znaki. W ostatnim decydującym fragmencie nad tor Spa nadeszła prawdziwa ulewa. Wówczas Sebastian Vettel mówił przez radio o konieczności przerwania sesji z powodu hektolitrów deszczówki zalegających na torze. Dyrekcja tą uwagę zignorowała, za co ledwie minutę później poważnym wypadkiem w zakręcie Eau Rouge przypłacił Lando Norris. Na szczęście Brytyjczykowi nic się nie stało. Ostatecznie na pole position miał ustawić się Max Verstappen, za plecami którego sensacyjnie pojawił się George Russell z wówczas taczkowatego Williamsa. W ten tradycyjny dzień rozgrywania wyścigu deszcz także nie odpuszczał, a gęste, ciemne chmury wciąż nisko wisiały nad szczytami Ardenów. Już na dojeździe do pól startowych swój bolid roztrzaskał Sergio Perez, który już na tak wczesnym etapie mógł pakować walizki.
Warunki o godzinie 15, czyli planowanej rozpoczęcia zawodów, były trudne. Jednak patrząc na prognozę pogody i tak lepszego momentu do startu nie było. Lecz już na tak wczesnym etapie dyrekcja wyścigu popełniła pierwszy błąd, opóźniając start rywalizacji o 25 minut. Prognozy nie dawały wielkich nadziei na poprawę sytuacji w następnych minutach, a wraz z upływem kolejnych kwadransów deszcz miał tylko przybierać na sile. Po 25 minutach zwłoki bolidy w końcu pojawiły się na torze. Jednak po pokonaniu zaledwie dwóch okrążeń pod samochodem bezpieczeństwa, maszyny ponownie zameldowały się w alei serwisowej z racji na wywieszenie czerwonej flagi. Start wyścigu został odsunięty na godzinę nieokreśloną. W tym czasie cały czas deszcz spływał po nitce toru, a kałuże systematycznie powiększały się. W tym tempie mijały kolejne minuty, a następnie godziny. Według regulaminu maksymalnie zawody Formuły 1 mogą toczyć się przez 3 godziny, gdy te przerywane są czerwoną flagą. Tak więc planowo do godziny 18. Lecz powołując się na wyjątek w Międzynarodowym Kodeksie Sportowym, odliczanie wstrzymano o 17 z powodu siły wyższej, tym samym wydłużając potencjalną rywalizację do 4 godzin. Podczas trwania tych długich minut kibice zgromadzeni przed telewizorami, znudzeni wielogodzinnym czekaniem, przełączali się pomiędzy kanałami. Zaś ci, którzy mieli nieprzyjemność bycia na widowni, także po paru godzinach w deszczu zaczęli opuszczać tor. Przerwa trwała tak długo, że mechanicy Red Bulla zdążyli naprawić powypadkowy bolid Sergio Pereza. Dzięki temu ten powtórnie włączył się do, w cudzysłowie, rywalizacji. Wreszcie po prawie 3 godzinach oczekiwania, dokładniej o godzinie 18:17 bolidy wyjechały na tor. Zanim kibice zdążyli otworzyć szampany, stało się jasne, dlaczego pokazano zielone światło. Chodziło o to, by choć parę kółek kierowcy mogli pokonać za samochodem bezpieczeństwa, a to pozwoliłoby uznać ten wyścig za odbyty. Zaś skoro rywalizacja miała miejsce, to potencjalni rozczarowani kibice straciliby prawo do ubiegania się o zwrot kosztów. Dokładnie tak to rozegrano i po kolejnych dwóch okrążeniach kierowcy ponownie zawinęli do alei serwisowej. Przy tykającym zegarze i braku perspektyw na poprawę warunków zawody ostatecznie przerwano i nie wznowiono. Tym samym według oficjalnych danych dystans wyścigu wyniósł zawrotne jedno okrążenie. Okrążenie, które zostało przejechane pod samochodem bezpieczeństwa, to też nie było mowy o wyprzedzaniu. Najszczęśliwszy z tego powodu był George Russell, który utrzymał drugą pozycję z kwalifikacji. Tym samym po 4 godzinach oczekiwania przemoknięci kibice ujrzeli jedynie kilkuminutową paradę 20 kolorowych bolidów.
Ostatnia kontrowersja sędziowska w tym materiale jest z waszego polecenia. Zapytałem was na karcie społeczności, gdzie sędziowie najbardziej się nie popisali. Poza przykładami z walki Prosta z Senną, które miałem zapisane już wcześniej, oraz w cudzysłowie popisami Schumachera, o których opowiadałem w filmie poświęconym Czerwonemu Baronowi, najwięcej reakcji zdobył komentarz dotyczący Grand Prix Australii 2024. Tamtoroczny wyścig na antypodach był punktem zwrotnym w historii Formuły 1. Po zdominowaniu całej kampanii 2023 i początku 2024 Max Verstappen wydawał się wciąż kroczyć po zwycięskim szlaku. O tym świadczyła m.in. wygrana przez kierowcę Red Bulla czasówka na torze w Melbourne. Lecz niespodziewanie, tuż po rozpoczęciu wyścigu kłopoty z bolidem wyeliminowały ówczesnego trzykrotnego mistrza świata z rywalizacji. Pałeczkę przejęły dwa bolidy Ferrari gonione przez dwa McLareny. W tym rytmie mieliśmy zakończyć wyścig. Wtem na ostatnim okrążeniu zaskoczył wszystkich George Russell, rozbijając bolid. Wówczas to kierowca Mercedesa gonił Fernando Alonso w walce o szóstą pozycję. Gdy cały świat zdawał się stać po stronie tego, że Gekon po raz kolejny w swojej karierze pojechał jak amator, to sędziowie byli zupełnie innego zdania. Kilka minut po zakończeniu rywalizacji ci przyznali Nando karę przejazdu przez aleję serwisową. A z racji, że Hiszpan nie mógł jej odsłużyć z faktu zakończenia wyścigu, to stewardzi zamienili ją na 20 sekund doliczone do jego czasu. Przez to kierowca Aston Martina zleciał z szóstej na ósmą pozycję. Skonsternowanie świadka Formuły 1 było spore. Dlatego też sędziowie czym prędzej pospieszyli z wyjaśnieniami. Otóż styl jazdy Fernando jest dosyć unikalny. Weteran, będąc gonionym, często z okrążenia na okrążenie zmienia swój styl jazdy, przez co kierowca z tyłu ma trudności z odpowiednim dobraniem manewru. To samo mogliśmy zobaczyć w Grand Prix Australii. Na ostatnim okrążeniu Nando nieco szybciej zaczął dohamowanie, aby uzyskać lepsze wyjście. Zakręt numer 6 to dosyć strategiczne miejsce na torze Albert Park z racji, że po nim następuje długa prosta, gdzie potencjalnie Gekon mógł przypuścić manewr. Wcześniejsze dohamowanie Hiszpana zaskoczyło kierowcę Mercedesa, który spostrzegł, że gwałtownie zbliża się do konkurenta. Gekon się wystraszył, a z racji na zmniejszony docisk przez bliską jazdę za innym bolidem, jego Mercedes stracił przyczepność, co efektem kaskadowym doprowadziło do tej kraksy. W żadnym wypadku samochodem nie wolno jechać niepotrzebnie wolno, chaotycznie lub w sposób, który mógłby zostać uznany za potencjalnie niebezpieczny dla innych kierowców lub jakiejkolwiek innej osoby. Mogliśmy wyczytać w raporcie, więc na tej podstawie stewardzi przyznali karę kierowcy Aston Martina. Dodatkowo oliwy do ognia dolało przyznanie Hiszpanowi 3 punktów karnych, czyli najwyższej możliwej kary. Większość kibiców odebrała tą karę za drakońską, nie rozumiejąc skąd jej surowość.
Fakt, gdyby za Fernando jechał inny kierowca, prawdopodobnie do niczego by nie doszło. Wszak nie był to pierwszy raz w karierze Gekona, kiedy ten dał się złapać na starą jak świat półzmyłkę.